Cześć kochani, witamy.
Witamy.
Czas przerobić, przetransformować naszą stodołę w kurnik. Więc najpierw musimy się pozbyć stąd tej słomy i będziemy działać jakiś odchowalnik dla kurczaczków.
No to ładujemy.
Nie, to ja tobie będę tutaj.
Żeby nie spadło wszystko.
Jezu, co ten sznurek?
Słoma już wyschła. No.
You're quite good at that, dodging all my questions. Wrap your arms around my neck. Such a decent price, earning my affection. Now there's no way to go back. Hoping we're in that movie where you teach me how to dance. And I'm just a young and foolish, begs for a second chance. And doing clumsy pirouettes in your bedroom light. Praying you will ask me to come stay the night. Baby, we're so cute to pretend. We both know it don't make no sense. When you go, I can't make you stay. So we live for the night and we fade in the rhythm. So cute to pretend. We both know it don't make no sense. And when you go, I can't make you stay. So we fade in the rhythm. So we fade in the rhythm. Such a masterpiece, weighing in the spotlight. Makes me feel so good inside. Oh, baby, don't ever talk about the things that are everlasting. Oh, baby, we won't ever last. Hoping we're in.
A zobaczcie, kto nas tutaj obserwuje. Jezu, przestraszyła się. <laughs> Nie udało się wam pokazać. Pomyśleliśmy sobie, że od razu sobie zostawimy dla kurczaków, do tego odchowalnika, trochę słomy takiej luźniejszej. To będzie akurat, żeby im pościelić. Bo Daniel wpadł na pomysł, żeby pościelić im sianem na początku, ale ja nie wiem.
Z sianem.
Mi się wydaje, że słoma jest lepsza, bo też one będą też chlapać wodą może. Siano wiesz, że nie nadaje się, nie.
Ja wiem, ale słoma jest bardziej ostra, a siano jest takie bardziej delikatne.
No zobaczymy.
Nie wiem.
Najwyżej się zmieni na siano.
No najwyżej się zmieni.
Wszystkiego się uczymy.
No to zaczynamy. Akcja odchowalnia. Szczotkę trzeba i pozamiatać tu jeszcze. Gdzie masz szczotkę? A to będzie dotąd? Dokąd to będzie?
No, do płytek zrobimy.
In that movie when you teach me how to dance, and I'm just a young and foolish, begs for a second chance.
Teraz na podłogę, żeby nie była to goła podłoga, no to damy, zastanawialiśmy się nad kartonami albo nad folią. Daniel mówi, że będzie folia lepsza. Ja uważam, że kartony.
No, żeby przez płytki, bo już kiedyś mieliśmy króliczka, nie? Na tym, na płytkach to potem było.
No tak, ale ja mówię, że kartony by były lepsze niż folia. Bo były będą ciepłe też kartony.
Ale jakby było... No to może położymy jeszcze karton na folię.
Dobra.
To damy tylko, żeby nie przeszło nam na podłogę.
Tak o? Nie wiem, dokąd to robić.
No dobra, daj na dół. No.
No i co dalej? Musisz mi dać nożyk.
No to też może sobie skupiemy. Trochę było bynajmniej.
Dobra, odetnij. Wiecie co, kochani? Chcieliśmy zrobić cały ten duży taki ten odchowalnik, taki jak przygotowaliśmy folię, ale stwierdziłem, że one są jeszcze będą za malutkie i nie będzie ich też nie wiadomo jak dużo. Więc zrobimy im chyba taki wystarczy ten odchowalnik.
Żeby ciepło miały, nie? No i one będą tu miały z 80 cm na 1,20 m.
A potem po prostu powiększymy.
No, jak się zwiększa ich.
Tak myślę, że tak zrobimy.
No.
I'm doing clumsy pirouettes in your bedroom light, praying you will ask me to come stay the night. Baby, we're so cute to pretend. We both know it don't make no sense. When you go, I can't make you stay. So we live for the night and we fade in the rhythm. So cute to pretend. We both know it don't make no sense. And when you go, I can make you stay. So we fade in the rhythm.
Pokażę wam, jak to wygląda. W środku. Dom z papieru.
No. No to było La Casa?
La Casa del Papel.
O.
<clears throat> Tylko żeby nie napadły na jakiś bank. A zresztą niech napadają.
No. To chyba z nimi razem pójdziemy.
No zarobią. No właśnie. Słyszeliście? Dołączacie? <laughs> Do gangu kurczaków?
Jeszcze jeden ten karton. Albo tu jest.
No tu jest. Smaczna?
Bardzo dobra.
Polecasz?
No, <laughs> polecam. Wystarczy, po co tutaj królików nie ma sensu.
Starczy. Przecież to nie są, nie wiem, kozy.
No, to tutaj to by nie wytrzymało.
W ogóle garaż cały nie wytrzyma. Kus nasz. No, także na chwilę obecną to tak to wygląda. Słuchajcie, fajnie. Uważam, że spokojnie na razie wystarczy, dopóki są malutkie, a poza tym, tak jak mówię, tych kurczaków nie będzie przecież 100, tylko najlepsza opcja to będzie 16. Więc damy radę. Może tak. Kochani, pozdejmowaliśmy jednak z tej <laughs> półki, która jest najniżej, wszystko, bo sobie tak <laughs> pomyśleliśmy, że jakby coś nie daj Boże spadło, no to będzie słabo. Więc pościągaliśmy, a teraz przygotowujemy to, co najważniejsze, najważniejszy element, czyli żarówkę, kwokę.
No. Teraz tylko damy termometr i sprawdzimy, jaka wysokość będzie dobra. Żarówkę mamy 175 W.
Już ustawioną temperaturę, wysokość odpowiednią, na jakiej wisi żarówka. Temperaturę mamy ustawioną na 32 stopnie bezpośrednio pod żarówką, więc idealna do odchowu kurcząt w pierwszych dniach czy tam tygodniu. No to na tyle. Słuchajcie, przygotowaliście z nami razem ten odchowalnik. Widzimy się w następnym filmie. Myślę, że to już będzie film, jak się wyklują kurczaczki. Więc będziemy się wtedy cieszyć i ekscytować.
No.
Trzymajcie się, dzięki, że jesteście z nami. Do zobaczenia, pa.
Do zobaczenia.
So we fade in the rhythm. So we fade in the rhythm.